Niechaj początkiem naszych rozważań będzie fragment wywiadu, jakiego Wika udzieliła ojcu Bubalo. Matka Boża powiedziała, że wyjawi nam dziesięć tajemnic. Z tego, co mi wiadomo, każdemu z nas. Najważniejsze tajemnice nie różnią się od siebie. Możliwe jednak, że ktoś z nas poznał także tajemnice dotyczące wyłącznie jego samego. Na przykład czwarta tajemnica tyczy się tylko mnie. Kiedy się spełnią? Poznam prawdę dopiero w dniu, gdy Matka Boża postanowi mi ją wyjawić. Mirjana poznała odpowiedź, ale Maryja już się jej nie ukazuje. Widzącym, którym zostały już wyjawione wszystkie tajemnice, Matka Boża nie ukazuje się codziennie, a jedynie w określone dni w roku. Mirjana ma objawienia osiemnastego marca od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Poza tym drugiego dnia każdego miesiąca otrzymuje przesłanie dla tych, którzy jeszcze nie poznali miłości Boga. Iwance Maryja objawia się dwudziestego piątego czerwca od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, a Jakowowi dwudziestego piątego grudnia od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Maria, Iwan oraz Wika nie poznali jeszcze dziesiątej tajemnicy i nadal mają objawienia codziennie. Jak należy to rozumieć, ojcze Livio? I co łączy tajemnicę z Medjugorje z tajemnicami z wcześniejszych objawień maryjnych? Słuchasz właśnie fragmentu książki Heroizm początków, pierwsze trzy lata objawień w Medjugorje. Autorzy ojciec Livio Fanzaga i Diego Manetti. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Przede wszystkim trzeba uściślić jedną rzecz. Jako że tematem naszych rozważań są pierwsze trzy lata objawień w Medjugorje, nie możemy pominąć sprawy tajemnic. Pamiętajmy, że Mirjanie zostały one wyjawione już w święta Bożego Narodzenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W udzielonym niegdyś Radiu Maria wywiadzie Mirjana powiedziała, że pewnego dnia wyjawi wszystkie tajemnice wybranemu przez siebie kapłanowi, który z kolei obwieści je całemu światu. Mirjana nie poznała więc, w przeciwieństwie na przykład do Wiki, tajemnic osobistych, a jedynie te dotyczące przyszłości świata i Kościoła. Mirjana zna również przypisane poszczególnym tajemnicom terminy, co oznacza, że czas ich realizacji został już wyznaczony.
Niemniej jednak Boże Miłosierdzie może złagodzić skutki czekających świat wydarzeń, jeżeli człowiek odpowie na apel o nawrócenie, z którym po raz ostatni zwraca się doń Królowa Pokoju. Nie jest nam dane wiedzieć, kiedy dokładnie zrealizują się tajemnice, choć pamiętam, że jakiś czas temu Wika zapewniła mnie, iż jestem wystarczająco młody, aby doczekać tego dnia. Cóż, chyba jednak wolałbym oglądać to wszystko już z nieba. Czym tak naprawdę są tajemnice? Przede wszystkim powiedzmy, że nie należy uznawać ich za nowość. Skoro Matka Boża wyjawiła tajemnice również podczas wcześniejszych objawień, przypomnijmy sobie chociażby La Salette, gdzie Maryja powierzyła dwie tajemnice Melanii i Maksyminowi, Lourdes, w którym Bernadetta stała się powiernicą tajemnic niepublicznych, oraz Fatimę, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Matka Boża przekazała pastuszkom trzy tajemnice, którymi ze względu na ich ścisły związek z Medjugorje zajmiemy się w dalszej części naszych rozważań. Jeżeli słowo tajemnica zastąpimy bliskoznacznym wyrazem proroctwo, będziemy mieli prawo wpisać dziesięć tajemnic Medjugorje w szeroki kontekst przepowiedni biblijnych. Pamiętajmy, że te ostatnie mają podwójną wartość. Z jednej strony są przepowiednią przyszłych wydarzeń, jako przykład moglibyśmy podać dziesięć plag, których faraon mógł uniknąć, gdyby tylko wypuścił Izraelitów z Egiptu, a z drugiej pozwalają spojrzeć na teraźniejszość oczyma wiary. Pomyślmy chociażby o prorokach, którzy w okresie niewoli babilońskiej podtrzymywali lud na duchu, obiecując, że Bóg wyzwoli go tak, jak niegdyś wyzwolił Izraelitów. Wiemy już, że tajemnic jest dziesięć, dwa ostrzeżenia, jeden znak i siedem zapowiedzi kar. Co się tyczy tych pierwszych, to warto przytoczyć słowa ojca Petara Ljubicicza, czyli kapłana, który został przez Mirjanę wybrany do tego, aby w odpowiednim czasie wyjawnić tajemnicę światu. Rozmawiając ze mną, Mirjana podkreśliła, że dwie pierwsze tajemnice dotyczą Medjugorje. Zawierają przestrogę i ważną wiadomość dla wiernych tamtejszej parafii. Gdy te dwie tajemnice się wypełnią, każdy będzie wiedział, że widzący mówili prawdę i będziemy musieli uznać objawienia za autentyczne. Nawet jeśli dwie pierwsze tajemnice dotyczą Medjugorje, to nie wolno nam zapominać, że zawarte w nich ostrzeżenie odnosi się do całego świata. W epoce internetu i globalnej komunikacji wieść o tym, co wydarzyło się w małej miejscowości w Bośni i Hercegowinie, w okamgnieniu obiegnie naszą planetę.
Co jest celem omawianych ostrzeżeń? Ludzkość musi się dowiedzieć, że nastał czas tajemnic. Wiara zostanie poddana poważnej próbie. Dlatego każdy człowiek powinien prosić Boga o łaskę nawrócenia i wytrwałości. Trzecia tajemnica, jak mówią nam widzący, dotyczy znaku, który zostanie dany na wzgórzu Podbrdo. Królowa Pokoju mówiła o nim od samego początku. Nawet kiedy zostawię na wzgórzu znak, który wam obiecałam, wielu nie uwierzy. Przyjdą na wzgórze, upadną na kolana, ale nie uwierzą. Nawracajcie się i pokutujcie, już pora. Z dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jak widzimy, Królowa Pokoju od pierwszych dni objawień apelowała o to, żeby nie czekać na znak, ale wziąć sobie do serca jej przesłania, nawrócić się i zbliżyć do Boga. Pan pozwolił widzącym wyjawić nam pewne informacje na temat znaku. Wika powiedziała, że zostanie on dany na wzgórzu Podbrdo, czyli w miejscu, gdzie zaczęły się objawienia. To wydaje mi się bardzo znaczące. Skoro Matka Boża, będąca sama w sobie zwiastunem obecności nieba na ziemi, objawiła się na wzgórzu, to w tym samym miejscu powinien ukazać się kolejny znak dany ludziom po to, aby uwierzyli w autentyczność objawień. Znak będzie widzialny, lecz jak mówi nam Wika, każdy, kto zapragnie go zobaczyć, będzie musiał udać się do Medjugorje. Ponadto będzie trwały, żeby pamięć o nadzwyczajnych wydarzeniach na wzgórzu nie zaginęła. Jeżeli przypomnimy sobie, że wedle słów Królowej Pokoju objawienia w Medjugorje są ostatnimi objawieniami w dziejach ludzkości, nie powinno nas dziwić, iż pozostanie po nich trwały ślad dla przyszłych pokoleń. Znak będzie również niezniszczalny. Ta ostatnia cecha szczególnie skłania mnie do refleksji. Zdaje się bowiem sugerować, że ktoś mógłby starać się go zniszczyć. Daremnie, skoro znak jest niezniszczalny, a tym samym zabić nadzieję w sercach wszystkich, którzy odpowiedzieli na wezwanie Królowej Pokoju. Znak będzie bardzo piękny i wszyscy zobaczą, że pochodzi z nieba, niczym wspaniały dar. Jak mówi nam Wika, ta tajemnica jest wyjątkowa, ale zarazem zalicza się w poczet dziesięciu tajemnic. Wszystkie mają pokazać ludziom, że ona jest tutaj z nami. Bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytanie, na czym dokładnie będzie polegał znak. Interpretacji jest wiele, może to być krzyż, niewysychające źródło, ogień, który płonie, lecz nie trawi. Dla mnie najbardziej liczy się to, że dzięki niemu świat zrozumie, iż Matka Boża naprawdę objawiła się w Medjugorje, a niebo rzeczywiście zstąpiło na ziemię.
Skoro przedstawiliśmy już pokrótce trzy pierwsze tajemnice, dwa ostrzeżenia i znak, pora przyjrzeć się ostatnim siedmiu, które często są określane jako zapowiedź kary. Nie chodzi tu o klęski zsyłane przez Boga na grzeszną ludzkość, ale o takie nieszczęścia jak druga wojna światowa zapowiedziana przez Królową Różańca Świętego w Fatimie w drugiej części wyjawionej pastuszkom tajemnicy. Wojna zmierza ku końcowi, lecz jeżeli ludzie nie przestaną obrażać Boga, w czasie panowania Piusa jedenastego wybuchnie druga, jeszcze gorsza. Nie ulega wątpliwości, że o wojnie można mówić jedynie w kategoriach kary, którą nieufna i buntująca się przeciw Bogu ludzkość wymierzyła samej sobie. To, że wydarzenia stanowiące przedmiot ostatnich siedmiu tajemnic są określane jako kara, sugeruje nam, że ich konsekwencje dla Kościoła i całego świata będą dramatyczne. W tym miejscu warto przypomnieć, że ojciec Janko Bubalo powiedział w rozmowie z Wiką na temat dnia, w którym Matka Boża wyjawiła Iwance i Jakowowi dziewiątą tajemnicę. Było to dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W chwili objawienia byłem przy was. Zauważyłem, że targały wami różne uczucia. Na twarzy Iwanki oraz Jakowa rysował się ból. U Iwanki dostrzegłem nawet osobliwy grymas, jak gdyby lada moment miała się rozpłakać. Nie rozumiałem, co się dzieje, dopóki nie podnieśliście się z kolan. Wtedy mały Jakow zaczął pytać was kolejno, czy Matka Boża dała ci jakiś znak? Iwanka przytaknęła, ale ty i Maryja powiedziałyście nie. Później zadałem Iwance pytanie, czy Matka Boża wyjawiła jej odnośnie do tajemnicy coś więcej, a ona odparła niemal we łzach. Gdyby to zrobiła, umarłabym. Z jej słów domyśliłem się, że tajemnica zwiastuje coś strasznego. Siedem ostatnich tajemnic dotyczy zatem kar, które ludzkość wymierzy samej sobie za wyrządzone zło. Wiadomo, że będą to dramatyczne wydarzenia, z pewnością. Skoro wcześniej zestawiliśmy tajemnicę z Medjugorje z proroctwami biblijnymi, w tym miejscu należałoby wspomnieć o siedmiu czaszach z Apokalipsy. Ale choć ta zakorzeniona w symbolicznym i eschatologicznym kontekście analogia ma głęboko dramatyczną wymowę, nie możemy na niej poprzestać. Bardzo ważne jest to, w jaki sposób tajemnice zostaną wyjawione. Mirjana powiedziała: musiałam wybrać księdza, któremu powierzę dziesięć tajemnic. Postanowiłam, że będzie to franciszkanin, ojciec Petar Ljubicic. Mam wyjawić mu treść tajemnicy na dziesięć dni przed jej spełnieniem. Przez siedem dni będziemy pościć i odmawiać modlitwy, a potem on będzie musiał powiedzieć prawdę. Nie będzie mógł zachować jej dla siebie. Zgodził się wyjawić wszystko trzy dni wcześniej, żeby świat mógł się przekonać, że to dzieje się z woli Pana.
Prawda ma zostać wyjawiona trzy dni wcześniej. Skupię się na tym szczególe, ponieważ to w nim zawiera się sens tajemnic. Nie chodzi tu jedynie o tragiczne wydarzenia, o katastrofy, które spotkają Kościół i świat. Chodzi o bezcenną okazję do nawrócenia się. Bóg nie chce, aby ktokolwiek się zagubił, przeciwnie, pragnie, żeby każda dusza dostąpiła zbawienia. Królowa Pokoju podziela to pragnienie, dlatego nie należy się dziwić, że wieść o siedmiu karach zostanie wyjawiona wcześniej. Kiedy zapowiedziane przez ojca Petara wydarzenia staną się faktem, wszyscy zrozumieją, że przepowiednie były prawdziwe i umocnią się w wierze. Co więcej, skoro zajścia mają być dramatyczne, kto wie, czy nie chodzi o wojny bądź kataklizmy, trzydniowe wyprzedzenie może okazać się doskonałą sposobnością do zapewnienia sobie bezpieczeństwa, na przykład przez ucieczkę z krajów zagrożonych konfliktem zbrojnym, trzęsienie ziemi czy tsunami. Trzy dni to także okres, który dzieli mękę i śmierć Chrystusa. Wielki Piątek od Jego zmartwychwstania, Niedziela Wielkanocna. To znaczy, że czas wypełniania się tajemnic będzie czasem cierpienia i próby, lecz także wyśmienitą okazją do tego, żeby się nawrócić i rozpocząć nowe życie w obiecanej przez Matkę Bożą epoce pokoju. Porównaj orędzie z dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Nawiązując do Bożego Miłosierdzia, nie mogę nie wspomnieć o pewnej sprawie. Otóż widzący niejednokrotnie powtórzyli, że choć tajemnice muszą się wypełnić, to modlitwy i posty mogą znacznie złagodzić ich skutki, jak miało to miejsce w przypadku siódmej tajemnicy. Królowa Pokoju potwierdziła, że ukazała się w Medjugorje, aby zrealizować to, co pragnę zrealizować poprzez tajemnice, które rozpoczęłam w Fatimie. Jakże znaczące to słowa. Widzieliśmy, jak Królowa Pokoju nawiązała do drugiej części tajemnicy, która w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym została wyjawiona trzem portugalskim pastuszkom. Dotyczyła ona upadku komunizmu i nawrócenia się Rosji. Przyjdę prosić o poświęcenie Rosji mojemu niepokalanemu sercu oraz o komunię świętą wynagradzającą w pierwsze soboty miesiąca. Jeżeli moje prośby zostaną wysłuchane, Rosja nawróci się i nastanie pokój. Jeżeli nie, kraj ten rozpowszechni swe błędy po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła Świętego. Dobrzy będą umęczeni. Ojciec Święty będzie musiał wiele wycierpieć. Różne narody będą unicestwione. Na koniec moje niepokalane serce zatriumfuje.
Ojciec Święty poświęci mi Rosję, która się nawróci i będzie dany światu na pewien czas pokój. W Medjugorje Matka Boża mówiła nie tylko o wypełnieniu fatimskich obietnic, lecz także o realizacji tajemnic, które rozpoczęła w Fatimie. Czyżby chciała nam przez to powiedzieć, że wyjawione w Portugalii tajemnice dotąd się nie wypełniły i że to w ich świetle należy interpretować tajemnice z Medjugorje? Matka Boża nawiązuje rzecz jasna do trzeciej części tajemnicy fatimskiej, spisanej przez siostrę Łucję i wyjawionej w Fatimie trzynastego maja dwutysięcznego roku z woli świętego Jana Pawła drugiego. I zobaczyliśmy w nieogarnionym świetle, którym jest Bóg, coś podobnego do tego, jak widzi się osoby w zwierciadle, kiedy przechodzą przed nim. Biskupa odzianego w biel. Mieliśmy przeczucie, że jest to Ojciec Święty. Wielu innych biskupów, kapłanów, zakonników i zakonnic wchodzących na stromą górę, na której szczycie znajdował się wielki krzyż zbity z nieociosanych belek. Ojciec Święty, zanim tam dotarł, przeszedł przez wielkie miasto w połowie zrujnowane. Doszedłszy do szczytu góry, klęcząc u stóp Wielkiego Krzyża, został zabity przez grupę żołnierzy, którzy kilka razy ugodzili go pociskami z broni palnej i strzałami z łuku. Pod dwoma ramionami krzyża były dwa anioły, każdy trzymający w ręce konewkę z kryształu, do których zbierali krew męczenników i nią skrapiali dusze zbliżające się do Boga. Trzeciej części tajemnicy fatimskiej, jak mieliśmy już okazję napisać w książce Od Fatimy do Medjugorje, nie należy sprowadzać do prostej przepowiedni o zamachu, którego ofiarą trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra w Rzymie padł Karol Wojtyła. To dramatyczne wydarzenie odbiega od opisanej przez siostrę Łucję wizji zabicia biskupa odzianego w biel. Wizję tę należałoby osadzić w szerszym kontekście profetyczno-eschatologicznym. Co trzynastego maja dwutysięcznego roku, czyli w dniu, w którym trzecia część tajemnicy fatimskiej została wyjawiona światu, potwierdził sam Jan Paweł drugi. Papież przeczytał i zinterpretował biblijne ustępy o starciu niewiasty obleczonej w słońce z piekielnym smokiem.
Z kolei trzynastego maja dwa tysiące dziesiątego roku Benedykt szesnasty powiedział w Fatimie, że łudziłby się ten, kto sądziłby, że prorocka misja Fatimy została zakończona. Krótko mówiąc, mamy tu do czynienia z szeroko zakrojoną wizją przyszłych losów Kościoła i świata. Jakie elementy moglibyśmy z niej wyłuszczyć? Przede wszystkim w połowie zrujnowane miasto, które przemierza Ojciec Święty, jest wyraźnym nawiązaniem do wojny. Natomiast pociski z broni palnej i strzały, które śmiertelnie ranią papieża, biskupów, kapłanów oraz podążających za nimi wiernych, zwiastują okrutne prześladowania Kościoła. Oba zagrożenia są nam dobrze znane. Z jednej strony żyjemy w czasach, kiedy broń masowego rażenia i ewentualny wybuch wojny atomowej doprowadziłby do zagłady ludzkości. Z drugiej Kościół nigdy jeszcze nie był tak prześladowany jak dziś. Każdego roku ponad sto tysięcy męczenników pada ofiarą nienawiści w stosunku do wierzących. Nigdy też nie wstrząsały nimi tak często skandale, herezje i rozłamy. Krótko mówiąc, wszystko wskazuje na to, że pierwsze zwiastuny wypełniania się dramatycznej wizji siostry Łucji już zaczynają się pojawiać. Jeśli dziesięć tajemnic dotyczy dramatycznej przyszłości Kościoła i świata, to mamy pełne prawo myśleć, że siedem kar, czyli tajemnice od czwartej do dziesiątej, należałoby wpisać w kontekst trzeciej tajemnicy fatimskiej. Jedynie dzięki temu będziemy w stanie właściwie je rozumieć. W sukurs takiej hipotezie zdaje się przychodzić sama Królowa Pokoju, która sugeruje, że w Medjugorje wypełnią się wyjawione trzem portugalskim pastuszkom tajemnice. Powodów do niepokoju jest wiele. Trudno pozostać obojętnym wobec perspektywy krwawych prześladowań Kościoła oraz wojny, która mogłaby doprowadzić do zagłady naszej planety. Dlatego dziesięć tajemnic z Medjugorje należy łączyć z apelem o nawrócenie, z jakim Królowa Pokoju zwraca się do świata. Objawienia w Medjugorje są ostatnimi objawieniami w dziejach ludzkości. Nie traćcie czasu, nawracajcie się. siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Skoro Maryja wzywa człowieka do powrotu do Boga, to znaczy, że nadal mamy wybór. Wciąż jeszcze mamy przed sobą perspektywę zbawienia, którą powinniśmy obrać i przeżywać z zaangażowaniem i dziękczynieniem. Dlatego, nie poddając się niepokojowi, mamy wziąć sobie do serca bezcenne napomnienia naszej niebieskiej Matki. Módlcie się.
Może wyda wam się dziwne to, że ciągle mówię o modlitwie, lecz powtarzam, módlcie się, nie zwlekajcie. W Ewangelii czytacie, nie martwcie się więc o jutro, dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Nie martwcie się o jutro, módlcie się, a ja, wasza matka, zadbam o całą resztę. dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Heroizm początków. Pierwsze trzy lata objawień w Medjugorje. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.